Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z enlinado. Jeśli szukasz motywacji do nauki angielskiego, to jesteś w dobrym miejscu. Postaram się Ciebie zmotywować do nauki angielskiego w taki sposób naturalny, żeby sprawiało Ci to przyjemność, żeby nie kojarzyło Ci się to jedynie z obowiązkiem. To nagranie, które teraz widzisz, to już szósty dzień zadań, wyzwań z językiem angielskim, takie dziesięć dni na szybki angielski. Jeśli udało Ci się zrobić poprzednie dni, to za chwilę przejdziemy do tego zadania na dziś. Natomiast jeśli jeszcze nie wiesz, o co chodzi, to koniecznie zobacz opis, zapisz się na ten cykl powiadomień. Ja codziennie przez najbliższe dziesięć dni będę przypominać Ci o kolejnym i kolejnym zadaniu. A dzisiejszym zadaniem, wyzwaniem jest, uwaga, uwaga, powrót do czasów młodości i do tego, jak oglądaliśmy wtedy kreskówki. No właśnie, masz jakieś swoje ulubione kreskówki z przeszłości? Być może zdarzyło Ci się oglądać takie popularne kreskówki, jak na przykład Muminki, Smerfy, czy jakieś produkcje Walta Disneya. Z całą pewnością oglądaliśmy je z dubbingiem. Dziś natomiast zachęcę Cię do obejrzenia tych kreskówek jeszcze raz, tylko w wersji angielskiej. I żeby Ci ułatwić to zadanie, to oczywiście będziemy mogli też troszeczkę oszukiwać, czyli skorzystamy z napisów i z Google Translate. Jeśli jesteś osobą totalnie początkującą, nie przejmuj się, zrób następujące wskazówki krok po kroku, ok? Nieważne na jakim jesteś poziomie angielskiego obecnie, zrób tak, jak ja tutaj właśnie zaproponuję. Przerzucimy się teraz na dzielenie ekranu i tak to wygląda. Tutaj na środku za chwilę będzie się wyświetlał ten materiał, który będzie widoczny u mnie na ekranie. Natomiast tutaj warto zapamiętać, ja będę proponował pewne punkty, które będzie trzeba spełnić w dzisiejszym zadaniu. Tak więc przejdźmy do wyszukania już tego docelowego materiału. Najpierw wybierz jakąś kreskówkę. Postaraj się, żeby z dużym prawdopodobieństwem miała ona wersję anglojęzyczną, bo kreskówki takie jak Muminki czy właśnie wspomniane Smerfy z całą pewnością będą w wersji anglojęzycznej. Natomiast kreskówki takie jak powiedzmy Krecik czy Rumcajs, no niekoniecznie, nie jestem pewien, że te produkcje są w wersji anglojęzycznej. Zresztą umówmy się, tam nie było dużo gadania. Dlatego proponuję Ci coś takiego, co na pewno będzie miało wersję anglojęzyczną, kreskówki z Kaczorem Donaldem, Myszką Miki i inne produkcje Disneya z całą pewnością takie wersje będą miały. Zatem pierwsze zadanie, find a cartoon. Cartoon w języku angielskim to nie jest karton, tylko to jest właśnie kreskówka. Być może kojarzysz nawet taki kanał Cartoon Network, czyli taka sieć kreskówek, tak by to można przetłumaczyć. I załóżmy, że też w przeszłości zdarzyło Ci się oglądać wspomniane tu Muminki. Moomins to będzie anglojęzyczna nazwa tej kreskówki. Ja klikam Enter. Pojawiają mi się teraz różne materiały wideo. Ale pamiętasz być może z lekcji o zadaniach, że możemy znaleźć takie materiały, które zawierają napisy i to nam bardzo ułatwi zadanie. Więc klikam filtr, następnie klikam napisy i wtedy będę mieć pewność, że będą w tym materiale napisy.
I sprawdźmy pierwszy filmik, czy są w nim napisy. Ja widzę i słyszę tutaj na swoich słuchawkach, że w tym materiale są napisy, więc to na pewno ułatwiłoby mi pracę, jeśli byłbym osobą początkującą. Upewnij się, że masz wciśnięty ten przycisk tutaj w prawym dolnym rogu, ponieważ bez wciśnięcia tego przycisku napisy będą po prostu niewidoczne. Zatem do drugiego punktu dopiszemy, czyli filtr plus wybieramy napisy, żeby były dostępne w tym materiale. I następnie Twoim zadaniem jest obejrzenie tego materiału lub części tego materiału. Jeśli korzystasz z mojego kursu podstawowego, to tam jest taka fajna metoda pięć minut z filmem. To jest taka metoda, która nie obciąża nas zbytnio, a która pozwala w komfortowy i przyjemny sposób uczyć się angielskiego w oparciu o filmy. W dużym uproszczeniu polega ona na tym, że oglądamy jakąś część wybranego materiału, nie cały, bo on zajmuje dwadzieścia trzy minuty. Warto sobie to podzielić na przykład na kilka dni i oglądać dziennie powiedzmy po trzy minuty. Zatem Twoje pierwsze obejrzenie tego materiału powinno być bez napisów. Wyłączasz je tymczasowo, nie starasz się na siłę wsłuchiwać, starasz się po prostu oglądać, słuchać tak bardzo ogólnie i starać się też wyłapać coś z kontekstu. No bo przecież tak właśnie robią to małe dzieci, a w tej kwestii nauki języków warto je naśladować. Więc tutaj słyszymy sobie jakieś dialogi i tak dalej. Staram się wyłapać jak najwięcej. Później, po obejrzeniu tego wyznaczonego przeze mnie czasu, jeszcze sobie dopiszemy trzy, o, watch the video, czyli zobacz ten materiał, zobacz ten wyznaczony przez siebie czas. Następnie zadaj sobie takie pytanie, czy ja coś z tego zrozumiałem, zrozumiałam, czy mniej więcej wyłapałem kontekst, czy udało mi się coś z tego wyciągnąć. No i tutaj pozostaje Ci subiektywna ocena. Tak, zrozumiałem, zrozumiałam dużo, nie bardzo, czy możesz sobie zastosować jakąś tam skalę od jednego do dziesięciu. Następnie, zwłaszcza jeśli udało Ci się zrozumieć bardzo mało, to trzeba to obejrzeć jeszcze raz, tym razem z napisami. So, turn on the subtitles, czyli włącz napisy. Klikamy ponownie i oglądamy jeszcze raz ten sam materiał z włączonymi napisami. I mamy tutaj dialogi, które możemy powtarzać. Where are you guys going? Bardzo przydatny zwrot. Zobacz, zawarty w kreskówce. Idzie sobie jakaś postać i mówi Where are you guys going? Czyli takie hej, dokąd zmierzacie? Hej, znajomi, hej, przyjaciele, dokąd zmierzacie? Bo guys, jak wiemy w języku angielskim, to jest takie określenie grupki znajomych. Zazwyczaj tak się tego używa. Weźmy jakiś inny cytat. Are you alright, Snork Maiden? Snork Maiden? Zobacz, nawet gdybyśmy nie wiedzieli, że ta postać w języku polskim zdaje się była panna Migotka, to w języku angielskim jej imię to Snork Maiden. Przyznam się szczerze, że jest to śmieszne imię, ponieważ snork, czy też po prostu snork oznacza chrapanie, czyli taka panna chrapiąca. Zamiast migotka mogliby przetłumaczyć jej imię na chrapiuszka, coś w tym stylu może. Are you alright? Będzie oznaczało, czy wszystko z tobą w porządku, czy jest ok. Are you alright? Następnie I can't reach her, czyli nie mogę jej dostać, nie mogę. Reach oznacza też osiągać coś, osiągać jakby coś, coś w zasięgu twojej ręki. Zatem I can't reach coś tam oznacza, że nie możesz czegoś dosięgnąć. I zobacz, niby bajka, niby kreskówka. A zobacz, ile przydatnych zwrotów można z niej wyciągnąć po zaledwie kilku minutach oglądania. Nawet jeśli jesteś osobą początkującą i nie będziesz tego rozumieć, możesz praktycznie te frazy jeden do jednego wpisywać w Google Translate. Jeśli w ciągu trzech minut będzie tych fraz powiedzmy sto, no bo więcej ich chyba nie będzie na trzy minuty, to cała zabawa zajmie Ci dziesięć piętnaście minut. I później na koniec polecam Ci zrobić sobie wałkowanie tego, czego nie wiesz. No i gdy wypiszesz tych fraz, pamiętaj, nie pojedynczych słówek, fraz na przykład dwadzieścia, jakieś dwadzieścia nowych fraz. Oczywiście nie narzucaj sobie, że musisz się tego nauczyć w stu procentach już dziś. Wybierz sobie trzy, cztery takie najważniejsze i spróbuj je przewałkować. A ja tutaj wałkowanie zapiszę w języku polskim i dorzucę do tego gwiazdkę. Jeśli nie wiesz jeszcze, czym jest wałkowanie, to ja o tym przypominam na poniedziałkowych live'ach o godzinie dwudziestej na Facebooku enlinado. Tutaj u góry w centralnym punkcie widzisz trzy takie ikonki, tam jest Facebook, Instagram i YouTube. Polecam Ci znaleźć mnie na tych platformach i koniecznie zasubskrybować, polubić stronę i śledzić mnie, bo ja takie akcje motywacyjne będę robić częściej. I tam między innymi opowiadamy o tym, na czym polega wałkowanie. To jest takie wyciśnięcie ze zwrotu czy z pojedynczego też słówka maksimum możliwości poruszenia jak największej liczby zmysłów. Do tego są różne zabawy, różne fajne, kreatywne ćwiczenia. W opisie między innymi znajdziesz kilka filmików na ten temat, dlatego koniecznie to zobacz. No i moi drodzy, na dziś to tyle. Jeżeli udało Ci się dotrwać do tego dnia, zrobiłeś czy zrobiłaś wcześniejsze zadania, to bardzo Ci gratuluję. Przed nami jeszcze tylko cztery dni zadań wyzwań. Jeżeli chcesz zostać ze mną i otrzymywać kolejne powiadomienia, to zobacz opis. Tam w opisie jest miejsce do zapisu, a ja będę Ci wysyłać darmowe powiadomienia przez następne dziesięć dni. Cała akcja jest bardzo spontaniczna, w stu procentach darmowa, nie ma tutaj żadnych ograniczeń wiekowych, tak naprawdę każdy może wziąć udział w tej zabawie. Na dziś to tyle, zobacz też inne moje materiały, dziękuję Ci za obejrzenie tego filmiku, mam nadzieję, że udało mi się Ciebie zmotywować do zabawy z językiem angielskim, a poprzez to też do nauki tego języka. Pozdrawiam serdecznie, mówił do Was Darek z enlinado. Cześć!